Kolektywidualizm, część piąta. Autoryzacyjny spis powszechny identyfikujący obywateli Polski. Czy obywateli polskich. Autoryzacyjny spis powszechny miałby za zadanie, tak jak w samej nazwie właśnie, zidentyfikować każdego Polaka, czy faktycznie do jakiego stopnia on się czuje Polakiem, do jakiego stopnia on jest gotowy podjęcia się obowiązków, a i też czy jest świadomy, jakie mu z tego tytułu, że jest, identyfikuje się jako pełny prawny obywatel, jakie też z tego tytułu przysługują mu prawa. A więc spis, w którym zadaniem by było określenie się przez każdego Polaka, na ile się czuje pełnym obywatelem, pełnym praw i obowiązków, a na ile się czuje tubylcem, czyli takim kosmopolitaninem, który może mieszkać tu, ale nie musi, może mieszkać gdzieś indziej, który ma światopogląd tam mój dom, gdzie ja mieszkam, na tej zasadzie, a więc nie identyfikuje się z żadnym krajem, z żadnym narodem, tylko jest taki typowy, identyfikuje się ogólnie z planetą, czyli taki typowy kosmopolitanin, a więc no ma prawo, ale chodzi faktycznie o to, żeby w tym autoryzacyjnym spisie powszechnym identyfikującym obywateli faktycznie sam się zidentyfikował, określił, jak on widzi swoją osobę. W pełni uczciwie. I wtedy na podstawie tej pełnej identyfikacji faktycznie, jeżeli by się identyfikował jako obywatel pełen praw i obowiązków, to wtedy faktycznie zaprzysiężenie takiego każdego identyfikującego się pełnego obywatela, obywatela takiego w pełni, faktycznie zaprzysiężenie na piśmie, tak żeby to potem nie było jakiegoś tam próbowania odwracania kota ogonem, że A czegoś nie był świadomy, a czegoś nie wiedział, a coś wiedział i tak dalej. Także w sytuacji, nie mówię tylko wojny, ale w sytuacjach różnego rodzaju kryzysowych sytuacjach jest skłonny w tej zorganizowanej zbiorowości, jaką jest naród, jest w stanie funkcjonować w sposób, no przynajmniej taki przyzwoity, a więc kiedy należy pomagać, to pomaga, kiedy należy czasami udostępnić jakieś swoje dobra, czyli na oczywiście jakiś czas określony, czy swoje lokale, które najwyżej by posiadał w nadmiarze, drugim współrodakom, współobywatelom, czy tam, bo niekoniecznie jakby nawet przyjechali jacyś tutaj imigranci, ale faktycznie nauczyliby się języka, przeszliby cały konkretny, rozbudowany proces weryfikacyjny, kilkuletni, że faktycznie oni czują w duszy się Polakami, na przykład ich przodkowie, dziadkowie byli Polakami, oni to czują, oni chcą być tymi Polakami, mają to w sercu, oni się z tym w pełni identyfikują i no to wtedy tak, nie? Ja uważam, że nieraz tacy ludzie są dużo bardziej wartościowi, są dużo bardziej patriotyczni jak tacy ludzie z łapanki i wróć, jak tacy autochtoni, czyli tacy tubylcy z pokolenia na pokolenie, którzy tak naprawdę do końca się nie identyfikują tutaj z tym naszym terenem, tylko po prostu są, bo są, ale oni mają bardziej kosmopolityczne podejście do życia na zasadzie tam mój dom, gdzie ja jestem, a więc dzisiaj jestem tu, no to tutaj jest mój dom, ale za ileś czasu może będę gdzieś indziej, to już będzie ten dom mój też tam gdzieś indziej, gdzie ja będę. I no i tacy ludzie faktycznie też, żeby w tym właśnie autoryzacyjnym spisie powszechnym identyfikującym obywateli, żeby faktycznie sami się w tym spisie zidentyfikowali. Jak mu w duszy gra, jak mu w sercu gra, czy on naprawdę czuje się Polakiem, czy tylko tubylcem. Nawet jak jest tu z pokolenia na pokolenie, ale i tak czuje się tubylcem, a nie Polakiem. Nie można mieć do takich ludzi żalu. Ważne, żeby oni byli uczciwi przed samymi sobą i przed otoczeniem. No i wówczas nie mieliby obowiązku składania żadnej przysięgi, takiej typowej właśnie obywatelskiej przysięgi, tak jak składają przysięgę obywatele Stanów Zjednoczonych. No i wtedy też Zarazem prawa i obowiązki, a więc byliby dużo mniej obarczeni jakimikolwiek obowiązkami, ale byliby też dużo mniej uprawnieni do wielu rzeczy, a więc no, jak to się mówi, każdy kij ma dwa końce. Uważam, żeby było to bardzo uczciwe rozwiązanie, gdzie każdy by sam przed sobą szczerze się zidentyfikował na takiej deklaracji, zobowiązującej deklaracji, na takim, znaczy inaczej, na takim zobowiązującym oświadczeniu by to przedstawił, że ma takie i takie poczucie, tak i tak to rozumie, tak i tak jest w stanie funkcjonować i tyle. W pełni świadomy, z podpisem, składa to do odpowiedniego urzędu, ewentualnie jeszcze dostaje jakieś pismo z urzędu, które na koniec mu tam daje po prostu na zasadzie jakby jego poziom obywatelstwa, na podstawie jego nawet nie deklaracji, na podstawie jego oświadczenia, pełni prawnego oświadczenia, gdzie on faktycznie jest w pełni świadomy i tak w pełni oświadcza, że tak, tak i koniec. I wtedy na podstawie jego w pełni świadomego oświadczenia dostaje odpowiedź z urzędu, gdzie jest konkretnie zakwalifikowany do obywatela takiej, takiej, takiej czy śmakiej kategorii. I teraz na pewno wielu tu powie, o to jak, tu obywatele kategorii A, B, C i D. No niestety tak. Niestety tak. Bo nie można jednocześnie mieć ciastko i zjeść ciastko. Nie można jednocześnie chcieć mieć wszystkie prawa i dostęp do wszystkiego, a z drugiej strony mieć, no mówiąc kolokwialnie, na wszystko wyjebane. No, to się wtedy zawsze dzieje kosztem tych, którym zależy. Tak, nieraz słyszałem już, że zawsze część jest ludzi taka, co niszczy i na tym niszczeniu zarabia, pasożytuje, a druga część jest taka, co zawsze to odbudowuje. I przez to dużo bardziej ma przesrane, dużo więcej musi się w tym życiu wycierpieć. Bo jedni tylko potrafią niszczyć i druga strona ciągle te zniszczenia odbudowuje i tak to się kręci. A więc, żeby raz na zawsze odseparować tych pasożytów od tych ludzi, którzy nie chcą być tymi pasożytami, to uważam, że tylko tak to uczciwie może być rozwiązane. Dlatego właśnie taki autoryzacyjny spis powszechny, identyfikujący obywateli Polski. Czy tam, no tak, identyfikujący obywateli.
W którym każdy po prostu sam mówi uczciwie o sobie i sam każdy się identyfikuje i mówi, co czuje, a czego nie czuje, jak chce funkcjonować albo jak nie chce funkcjonować. Bardzo moim zdaniem uczciwe i przejrzyste rozwiązanie. Powiedzcie, co o tym myślicie. Ja uważam, że to jest bardzo ciekawa propozycja, żeby coś takiego zostało w Polsce przeprowadzone, żeby po prostu pokategoryzować tej materii ludzi. See you later!